Bardzo dbamy o zdrowie, ale nadal chcemy jeść pyszne, złociste i chrupiące potrawy, które normalnie wymagają smażenia na głębokim tłuszczu. System Element iQ frytkownicy beztłuszczowej pozwala Ci jeść ulubione dania bez poczucia winy. Gdy wybierasz pieczenie beztłuszczowe, korzystasz z wyższej temperatury i znacznie szybszego przepływu powietrza. Efektem tego jest bardzo szybka wymiana ciepła z przygotowywanym jedzeniem. Co więcej, powietrze opływa większą powierzchnię pieczonych produktów. Ta technika jest świetna, gdy na przykład pieczesz frytki. Napracowaliśmy się, by udoskonalić system przepływu powietrza w piekarniku. Użyliśmy symulacji komputerowych, by zoptymalizować sposób przemieszczania się powietrza w komorze, a także przepływ powietrza nad gorącymi grzałkami, zanim zetknie się ono z potrawą, co pozwala wstępnie je nagrzać. Upewniliśmy się też, że powietrze styka się z jak największą powierzchnią potrawy, by każda, powiedzmy, frytka miała kontakt z gorącym powietrzem, a nie tylko kilka z nich. Gdy wybierasz wolne gotowanie, nasz piekarnik zaczyna od uzyskania najpierw nieco wyższej temperatury na krótki czas, aby szybko zacząć proces gotowania. Później przełącza się w tryb wolnego gotowania w bardzo niskiej temperaturze przez nawet siedemdziesiąt dwie godziny. Po tym czasie przechodzi w fazę utrzymania ciepła do podania. Chodzi więc o wolne gotowanie w niskiej temperaturze. Takie gotowanie zapewnia pełne rozwinięcie smaku, dzięki czemu uzyskuje soczyste, wilgotne mięso. Ma dobrze rozwinięty smak i jest przepyszne.